Jak odebrać gemy do Stumble Guys całkowicie za darmo, najlepiej w kilka minut. Zacznijmy może od tego, co w ogóle dają gemy. Większość osób pewnie już wie, ale myślę, że i tak warto to sobie wyjaśnić. Dzięki gemom możesz kupować skiny, emotki, czy nawet możesz kupić premium passa, więc myślę, że takie coś jest świetną sprawą, w szczególności dla graczy, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę ze Stumble Guys, ponieważ od początku mogą mieć skiny, które chcą. Link do strony znajdziesz w przypiętym komentarzu. Jest to mega strona, z której możemy otrzymać gemy całkowicie za darmo. Przejdź do zgarniacza gemów, aby wybrać swój zestaw. W pierwszym polu musimy wpisać naszą nazwę w grze, aby można było odnaleźć nasze konto. To w sumie dosyć logiczne, muszą przecież wiedzieć, które konto korzysta ze strony. Ok, nazwa wpisana. W drugim polu musimy wskazać platformę, na której gramy. Do wyboru mamy P C, Android lub iOS. Ja wybiorę Android, ponieważ gram na smartfonie z systemem Android. To klikamy kontynuuj. A teraz wybieramy zestaw, który chcemy dostać za darmo. Ja na potrzeby filmiku wezmę zestaw z tysiąc sześćset gemami. O, i jak widać, dodało nam za darmo tysiąc sześćset gemów do konta. Świetna strona, mam nadzieję, że będzie istnieć jak najdłużej.